Siema, witam w kolejnym filmie z ciekawostek z Fallouta cztery. Dziś zaprezentuję wam kolejną partię ciekawostek, więc bez zbędnego pierdolenia lecimy z ciekawostkami, które będą na całkiem spoko poziomie. Zaczniemy dzisiaj od bardzo oklepanej i oczywistej ciekawostki, czyli że Fallout cztery dzieje się w Bostonie, co potwierdzają nam takie lokacje jak chociaż port lotniczy Boston. Są tutaj też his-, y, kurwa, lokacje historyczne, tak? I jest na przykład Bunker Hill, które w wojnie o niepodległość Ameryki zagrało ważną rolę. I w grze znajduje się też parę takich miejsc. Zaraz was zabiorę do jednego z nich. Jak już przed chwilą wspomniałem o lokacjach historycznych i właśnie tego typu miejscach, trzeba wspomnieć jeszcze o lokacji, która znajduje się tuż pod kościołem Old North, czyli kryjówki bazy, tej, kurwa, kryjówki bazy, kryjówki trasy. Mianowicie tutaj gracz jest wiele razy, ale pewnie żaden z was nie zwrócił uwagę, uwagi na ten pomnik. Ten pomnik to jest pomnik Paula Revera. No, dla potwierdzenia tego, że jest to ten pomnik, także mamy i podpis, że to jest pomnik Paula Revera. Kolejna ciekawostka znajduje się tutaj, jest to tuż przy Lexington. W tym miejscu na parkingu piętrowym możemy znaleźć taki oto motocykl. Na tym motocyklu jest napisane imię i nazwisko głównego bohatera Fallouta trzy. W Fallouta trzy grałem dwie godziny i to było dawno temu, więc nie pamiętam. Kurwa, nic z tej gry, ale ciekawostka jest ciekawostką. Teraz prosta ciekawostka związana z tym, kiedy włączamy Pip-Boya po raz pierwszy. Mianowicie informacje, które wyświetlają się na ekranie, nawiązują do Commodora sześćdziesiąt cztery. Ostatnia ciekawostka na dzisiaj znajduje się w stoczni Irish Pride Industries. Ta stocznia jest nieco wyżej nad sztabem trasy, nad Bunker Hill. I tutaj musimy tymi oto niebieskimi drzwiami wejść do środka. W środku znajdziemy nawiązanie do Skyrima, czy jak to woli The Elder Scrolls pięć. Jeśli chodzi o... O, trzeba się najpierw włamać, kurwa. O, zawsze w to byłem chujowy w tej grze. W każdym razie tutaj... Wypierdalaj. Błotniaki tu są. W każdym razie w środku znajdziemy nawiązanie do Skyrima, tak jak mówiłem przed chwilą. Ym, I miałem też mówić, że... O skurwysyn. Że... Że ten... Że już serię ze Skyrima kiedyś robiłem na kanale i wyszła ona bardzo fajnie, także jak ktoś nie widział, to polecam. Przydałoby mi się ominąć tego skurwiela. Dobra. W takim razie trzeba wejść tutaj. I tu mamy zakazane tatuaże, a ten symbol tutaj, ten tatuaż przypomina hełm Dovahkiina, właśnie ze Skyrima. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli dzisiejsze ciekawostki wam się spodobały, możecie zostawić łapkę w górę. Tymczasem ja się będę żegnał i widzimy się w kolejnym filmie, pewnie z Fallouta cztery ponownie, także elo.